Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na skrót wydarzeń z trzeciej rundy ligi F jeden w W K Arena, a wraz ze mną ten skrót poprowadzi Ignacy Juś. Serdecznie zapraszamy na ponowne przeżycie emocji z Grand Prix Azerbejdżanu, gdzie wiele się działo, wiele safety carów, ale to sami Państwo zobaczą. A zatem bez przedłużania możemy ruszać.
Tak, już widzimy samochód.
No i dobrze, mamy pięć czerwonych świateł i ruszyli w takim razie z wyścigiem w Azerbejdżanie.
Dobry start Randinho, bardzo zbliżył się do kierowcy Ferrari, ciasno w pierwszym zakręcie, doszło do kontaktu, ale raczej utrzymane pozycje z tyłu, jak Aston Martin pojechał trochę za szeroko, zarzuciło tyłem dużo średnie, tak jest, lub też opony twarde.
Oj, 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 kontaktu.
A więc tutaj kontakt, Niemczek wjeżdża w bandę w sekcji zamkowej, a więc już jest ciekawie, już żółta flaga w sekcji zamkowej.
Oj! Oj, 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 tam się zrobił zator chyba, bo tam zaraz po pierwszym uderzeniu było drugie uderzenie i tam delikatna blokada poszła, więc w tym momencie mamy tutaj trochę miejsca pomiędzy, e, pomiędzy dziewiątym miejscem a, a resztą stawki, tutaj od dziesiątego w dół.
Zdarzyło. Kostek teraz się broni przed Jankiem. Janek po zewnętrznej tam chyba utrzyma się na torze, tak, tutaj Polo musiał wymijać, Kawermak tymczasem dalej jak najszybsze.
Oj, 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 oj. Oj, gdzie dwóch się bije, tam trzeci może się jeszcze tutaj wplątać i może być problem.
Ale tutaj i kontakt z tyłu, Sauber poleciał, będą żółte flagi, czy to będzie coś poważniejszego, dostał strzała od y, Kostka tutaj Janek, widać było w lusterku, jak obraca się ten zielono-czarny bolid.
Ciebie zbliżyli. Szefu tutaj odpada.
I mamy wirtualny samochód bezpieczeństwa, tam najprawdopodobniej doszło do jakiegoś kontaktu z bandą lub też innym kierowcą. Czy mamy pierwsze pit stopy? Tak jest, mamy pierwsze zmiany strategii. Już e, tutaj liściu pojawił nam się w alei serwisowej, melduje się u swoich mechaników.
No i pytanie. No i zbliża się do Sancho Pancho z Alpine.
A tutaj doszło do kontaktu, McLaren zarzucony, chyba kontakt z Mati wypada chyba z tego wyścigu. Mamy kontakt z panem, kolejny McLaren tutaj uderza i czy mamy kolejny samochód bezpieczeństwa, czy tylko wirtualną?
Wraca, wraca. Wraca tutaj Mati, ale jest chyba wirtualny samochód bezpieczeństwa.
Liczymy, że nie będzie tutaj pełnej neutralizacji, ponieważ tylko na to, że leży kawałek przedniego skrzydła, to nie jest poważna sprawa. No ale Mati, tragiczna ta jej sytuacja dla niego.
Oj, oj, oj.
Chociaż ta przewaga kierowcy Ferrari jest dość już spora, ale ma przed sobą jeszcze kilku kierowców, ale zbliża się Randinho, zbliża się.
No i zobaczymy, czy da radę tutaj coś ugrać więcej, bo Covermark, jak wiemy, ma dzisiaj niesamowite tempo.
Żółta flaga w drugim sektorze tutaj.
Wycofany kierowca, ale już no i samochód bezpieczeństwa po raz kolejny.
Samochód bezpieczeństwa. Na tył bolidu Scuderii Ferrari.
Czy zadziała tutaj efekt jeszcze strugi aerodynamicznej, bo jest trochę duża różnica, mamy D R S włączony, ale jeszcze na tej prostej nie mogą go użyć. Kierowca zbliżył się, bardzo Maniuch się wycofa i mamy samochód bezpieczeństwa.
I Maniek się wycofuje. I samochód bezpieczeństwa.
Zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie. Czy któryś kierowca zahaczy? Oby nie, nie chcemy neutralizacji kolejnych. Ale tam coś...
Oj, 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 Mietek.
Oj, poleciało zawieszenie w górę, będzie neutralizacja, ponieważ tam doszło do mocniejszego kontaktu. Zawieszenie poleciało w górę, poleciały w górę koła, chyba że coś jak się wydarzy.
Nie, nic nie ma. Nic nie ma.
A to było dziwne, mam wrażenie, że poleciało lewe koło spod bolidu Alpine, albo może ze mną już jest coś nie tak. No zobaczymy. Też się neutralizacji nie ma, bo jakby była, to byś wygrał zakład.
<laughs>
A mamy siedemnaste okrążenie, to Mati się przebija.
No właśnie, <laughs> to chciałem powiedzieć, że, że tu zaraz mogło się wydarzyć tego.
Mati tymczasem się przebija na siódmą pozycję, no chociaż jeszcze trzy sekundy kary. Mamy uruchomiony D R S, a więc czekamy na więcej walki, ale teraz jeszcze Kolo.
Tutaj, tutaj Kolo, oj, bliziutko tutaj Matiego. Teraz pytanie, który odpuści.
Jeszcze trzeci kierowca tutaj się wciska, Sancho Pancho, tam chyba może dojść do kontaktu. W miarę czysto Mati musiał odpuścić, ale było blisko.
Ależ, ależ tutaj teraz stracił Mati na tym wszystkim.
Ale tutaj myślę, że mogą być jakieś i kontakt Mercedes w bandzie.
Oski!
I jeszcze jakieś tam sytuacje, jeszcze obrócony bolid.
Nie, nie tylko Mercedes, nie tylko Mercedes, ale i chyba Mati był w bandzie, bodajże.
Możliwe, Mati jest już na dwunastej pozycji, tak, no ale powiem ci, że bardzo też mądre zachowanie Matiego w zakręcie numer jeden. Gdyby nie odpuścił, albo dał mocno po hamulcach i zblokował koła, pojechał prosto na bandę, a co się uniknęli tam kontaktu, no wywieziony bardzo niebezpiecznie przez kierowcę Alpine.
Nie, absolutnie yy, można śmiało powiedzieć, że Covermax z Scuderii Ferrari wygrywa Grand Prix Azerbejdżanu.
Teraz No pierwsza wygrana w tym sezonie, gratulacje tego kierowcy. Na drugiej pozycji Randinho, który przebił się i teraz to na podium.
A zatem zobaczmy. Zoba- no nie, tu już tego, tu już się Niemczek obroni.
Niemczek jest szybszy, ale już Borsuk nie ma tego dystansu.
Obro...
Już nie da rady, ale naprawdę było bardzo blisko. A więc zamykamy już, y, pierwszą trójkę. Covermark, Randinho oraz Niemczek. Czekamy na ostatni kierowców, jak jeszcze dojadą. Już Rafalsko też wypadł z D R S-u do kierowcy McLarena.